Śmierć w chwale czy żywot spokojnego człowieka? Przemyśl to.
Cześć wszystkim! Wczoraj studio C D Projekt Red obchodziło dwudziestolecie swojego istnienia i między innymi z tego powodu nagrywam ten film. Dodatkowo kilka dni temu, czyli jest to już prawie dwa lata po oficjalnej premierze, udało przejść mi się wątek główny Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Zajęło mi to dwadzieścia kilka godzin, około dokładnie dwadzieścia pięć. Grałem już na najnowszym update'cie jeden sześć i trzeba przyznać, że przez ten cały czas Redzi naprawdę odrobili pracę domową. O ile w czasie premiery, czyli grudzień dwa tysiące dwudziestego, gra była naprawdę mega zbagowana, tak teraz te bugi pojawiły mi się, przynajmniej mi, y, może kilka razy w ciągu całej gry. Ogólnie Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem otrzymał od recenzentów trochę niższe oceny niż Wiedźmin trzy, y, ale myślę, że to też zależy od tego, jaki kto woli klimat. Ja na przykład bardziej preferuję ten futurystyczny, cyberpunkowy świat niż uniwersum Geralta. Y, Warto dodać, że Cyberpunk obecnie zdobywa rekordy popularności. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego ponad półtora roku po premierze gra nagle staje się tak popularna? Myślę, że to głównie za sprawą anime Cyberpunk Edge Runners, które ukazało się około tydzień temu. Osobiście nie oglądam anime, więc nie będę w stanie się tu wypowiedzieć, czy polecam, czy nie polecam.
Proszę.
Natomiast z opinii, jakie czytałem, większość jest bardzo dobrych. A co do samej gry, stwierdzam z czystym sumieniem, że fabuła, klimat, muzyka, grafika w grze są naprawdę zapierające dech w piersiach, co nie znaczy, że gra nie ma minusów. Należy do nich między innymi to, że miasto, mimo że tak zjawiskowe, wydaje się w pewnym sensie martwe. Interakcja z N P C jest mocno ograniczona, policja działa tragicznie w porównaniu z na przykład G T A. Optymalizacja także pozostawia wiele do życzenia, często możemy nawet w menu dopatrzyć się dużych spadków klatek na sekundę. A teraz przejdę do tego, co Redzi szykują na najbliższe lata. W przyszłym roku ma ukazać się Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Widmo Wolności. Jest to jedyne duże D L C, y, czyli rozszerzenie fabularne do podstawowej wersji gry.
That I shall faithfully serve the new United States of America.
Miejscem akcji w tym dodatku będą tak zwane Nowe Stany Zjednoczone Ameryki. I ponownie gracze będą mieli okazję spotkać tak fantastyczne postacie jak Johnny Silverhand. Warto jeszcze wspomnieć, y, że ten dodatek nie ukaże się na starszą generację konsol, czyli P S cztery, P S cztery Pro i Xbox One, Xbox One S. Będziemy mogli zagrać tylko na P C-tach oraz P S pięć i Xbox Series X. W takim razie jestem ciekawy, jak się czują posiadacze tej konsoli, którą widzicie teraz na ekranie. Ale z drugiej strony to jest chyba jedyny taki przypadek w całej branży gier, że D L C do gry nie wychodzi na platformy, na jakie wyszła podstawka.
Z jednej strony rozumiem tą decyzję, bo Cyberpunk na Xboxa One i P S cztery działał tragicznie.
Bad idea.
Mam nadzieję zatem, że Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem Phantom Liberty mm, będzie miłym zaskoczeniem, będzie trwał kilkanaście godzin, a nie kilka i nie będzie kosztował dwie stówy na premierę. <laughs> A teraz przejdę do tego, co ma być nie za rok, a za kilka lat, czyli Wiedźmina cztery. Co do samej gry wiemy na razie naprawdę niewiele, nawet nie wiemy, czy będzie to Wiedźmin cztery, bo jest to na razie tylko tytuł roboczy. Natomiast na ten moment kilka rzeczy można uznać już za pewnik. Po pierwsze, gra będzie w końcu pracowała na silniku Unreal Engine pięć, przez co można się spodziewać naprawdę dużego skoku jakościowego w porównaniu do chociażby Wiedźmina trzy, pod względem graficznym i nie tylko. Po drugie, gra wyjdzie nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale myślę, że im bardziej dopracowana gra, tym lepiej, nawet kosztem późniejszej premiery. I po trzecie, raczej nie zagramy już Geraltem. Spekulacje mówią, że główną bohaterką będzie Ciri. Na szczęście oprócz D L C do Cyberpunka możemy spodziewać się też następcy. Na pewno w ciągu najbliższych dziesięciu lat, ponieważ C D Projekt Red powiedziało, że oprócz Wiedźmina Cyberpunk także stał się marką, z którą wiąże całą przyszłość. Co po dobrych wynikach finansowych nie powinno raczej nikogo dziwić. A więc to już wszystko w tym odcinku, a ja idę się kurować, bo czuję, że nabiera mnie choroba. Na razie objawy są covidopodobne, ale jak będzie dalej, to zobaczymy.